Siema, z tej strony Bitek, tak szybko pro informacyjnie, żeby sobie utrudnić zadanie z Minecrafta, ściągnąłem sobie BT 1.5, no jak ja to mówię, podłoga 01 i zamierzam nagrywać coś, no nie z gapiem, tylko coś podobnego do Minecrafta na CS-ach, tak jak Madzia robi. Tylko no tak podobnie, będę zdobywał surowce, budował po kolei budowlę i je wam pokazywał, albo nawet w trakcie będę nagrywał, jak ja buduję. No, jak na razie, wiecie, sobie wygenerowałem świat. I od razu mówię, że gram na jednym modzie, który, jak to się nazywało? More Woods. Czyli, że sobie podejdziemy na przykład do drzewka, weźmiemy, zetniemy i nie wypada nam jedno, tylko 10 drzewek. Tak? Tak łatwo można, w taki łatwy sposób można sobie wziąć. Wybaczcie, trochę mi tutaj tnie, bo gram na laptopie. A wszyscy wiedzą, że najlepiej do laptopa mieć myszkę normalną podłączoną, a tak on na razie takiej nie posiadam, bo nie chce mi się podłączać. Tutaj no widzicie, w 5 sekund dosłownie to wziąłem, no bez przesady. No tak, tutaj równam teren na mój nowy domek. To jest taki no szybko informacyjny, bo chcę wam o tym powiedzieć. I tak w ogóle jeszcze mam taką sprawę na temat mojego kanału na YouTubie, bo mam mnóstwo wyświetleń kanału i filmików, łapki czasami lecą w górę lub w dół, ale no szkoda, że mi się tylko że mi się że nie dajecie subskrypcji żadnych, no. Od dłuższego czasu jestem, nagrywam na YouTubie, nagrywam filmiki i nie dostałem jeszcze ani jednej subskrypcji, no. Że mnie koledzy subskrybują, to nie znaczy jeszcze, że jestem super. Więc tak proszę, no... Jeżeli nie lubicie, napiszcie w komentarzu, ja przestanę, nie będę nagrywał, a jeżeli się tak zastanawiacie, no to będę nagrywał więcej, będę się starał, bo... No długo czekam przynajmniej na jedną subskrypcję. No jedną przynajmniej. No długo czekam, bardzo naprawdę. Kiedy ja to założyłem? Chyba 4 miesiące temu. No nie chcę być aż tak popularny jak CTSG, JJ albo Madzia. Po prostu wystarczy, że no to już będę się cieszył, jak dostanę. Będę się cieszyć normalnie jak dziecko, kiedy dostanę 10 subskrypcji już. No tak po prostu to było. Proszę szybko informacje na temat tej serii i na temat mojego kanału. Więc proszę, tam wysilcie się trochę. No nie, żebym was zmuszał, jeżeli nie oglądacie, to nie oglądajcie. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, no i proszę was. Dobra, na razie.